Zabieramy się do otwierania tego sekretnika.
Siemano, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Coin Shooter jest i Robert. No i tak, mamy nową miejscóweczkę. I mówię, nie będę nagrywał, mówię, bo a, mówię, pewnie lipa będzie. A na samym starcie od razu wyszło Robertowi z dziesięć monet. Mi dopiero ze dwie, z trzy. No ale co, no teraz Robert mówi, że chyba trafiłem właśnie złoto. Wygląda to na sekretnik. Zobaczcie sami tutaj.
No, no taki, taki mi się wydaje, że sekretnik będzie.
Także mówię do Roberta, chyba wyjmuję i nagrywam. Mówię, może dzisiaj warto będzie. Także zaraz będziemy się widzieć przy następnym dołku.
Pokaż jeszcze to.
A jeszcze wam pokażę u Roberta. U Roberta wam pokażę monetki, pierścionki. Zaraz zobaczycie. I tu macie właśnie, zobaczcie, Robercik znalazł pięknego Florina, sreberko, tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, Sixpence, tysiąc dziewięćset, który tam jest? trzydziesty. I też piękny pierścioneczek. A czy złoto, to się dowiemy w domu. No ale mówię, no, zaczęło tak wychodzić, że mówię, będziemy nagrywać. Oczywiście Robert mówi, no powinieneś, powinieneś. <laughs> Dobra, to lecimy. Mamy nową miejscóweczkę, ładnie się zapowiada. Dołki, górki, drzewka, tam jest park. Zobaczcie jeszcze te ładnie zdobione. Robert też na dewiskach od zegarka też właśnie taki kolor złotka miał, także no może będzie ciekawie. Dobra, lecimy dalej. Idziemy za Robertem. Robert mówi, że tam kawałek ładnej łąki jest. I mówi, że stary, duży dąb. Także idziemy. Tam o. Tam o na dole. O matko. Panie, gdzie ty mnie ciągniesz?
Nie marudź.
Idziemy.
Maruda taka jestem, że na...
<laughs> Mówi, że jestem maruda. <laughs> Idziemy.
Pokażę ci, gdzie znalazłem moją pierwszą dewizkę srebrną.
Mhm. Już pomału widać. Idziemy na sam dół. Może to jakieś jeziorko było, ty, bo tak na dole.
No przecież, widzisz, jest ten, ta tor wyścigowy na Kolujku, nie?
Aha. My na Kolujku jesteśmy.
Tak. Może z drugiej strony drogi, nie?
Aha.
Tu moją pierwszą dewizkę srebrną znalazłem.
No też fajne miejsce, takie obiecujące.
Drzewo takie.
Ach. No i tak to właśnie jest. Trochę nie nagrywałem, nie było też kiedy zbytnio, fantów też nie było. Nie zawsze są, no. No i właśnie teraz mówię, wyszło kilka monetek, patrzę sreberko, sreberko, mówię, mówię do Roberta, chyba wyjmę. Mówię, nagrywam, mówię, podzielimy się naszymi fantami. Zobaczymy. No i dobra, mamy kawałek tutaj łąki do chodzenia. O, i tam jeszcze kawałek. No i elegancko. I widzimy się przy pierwszym dołku. Patrzcie, Robert tam poszedł i kopnął. Gdzie on jest? I mówi, że ma monetkę, a ja mam sreberko, zobaczcie. <laughs> Mam sreberko. No, jest Georgiek. tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty sixpenny.
Widzisz Mongole?
<laughs>
Marudo.
Jest sreberko.
Kurwa, wyleciało mi tu jest. To taki sam jak mój. Z dębem. No taki sam.
<laughs> Z dębem, bo pod dębem. <laughs>
Kurwa, może być dobra miejscówka.
Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie jeszcze ładne sreberko. No i tu moja, nie wiem, sekretnik, czy zobaczymy, czy to złotko będzie, czy nie. Później w domu się okaże. Jest, jest sreberko i lecimy dalej. O.
Widzisz Marudo?
Zakopałem tu dołek, a tu sygnał mam drugi już.
Klamy.
Kopniemy, zobaczymy. Czekajcie, ustawię sobie trochę. O. I kopniemy, zobaczymy. No, to dzień się zapowiada spoko. Mamy tutaj coś i zaraz zobaczymy. A, jest jakiś śmieciuszek. Mamy kolejny sygnał już wykopany. Ale będzie... Chyba będzie jakiś... Jakiś śmieć będzie.
A jest monetka. Jest monetka i jest stary funt. Ale spoko, dzień się zapowiada dobrze. Trochę marudziłem na początku, ale mam już chyba cztery monetki. Sreber, cztery zwykłe monetki, miedziaczki, sreberko, no i zobaczymy, czy ta dewizka złotko, no. Mam nadzieję, no super by było. Jest i kolejny dołek, jest i kolejna monetka. Współczesny pięć pi. Nie zdążyłem dołka zakopać. I patrzcie, jest kolejna. Ładny stary funt. W dobrym stanie. Spoko sobie zostawię taki. No, dwa tysiące czwarty rok. Spoko. Zobaczymy, czy jeszcze nic nie ma. Nie, dobra. I mamy fanta u Robercika. Jakiegoś orła.
Nie ma tu na tym bić czasami?
Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jaki piękny orzeł. O, to jest fajna rzecz.
Ho, ho, ho!
O. I tu mamy. I zobaczcie, u góry macie bicia jeden M G P. Widać, widać, o.
Czyli jedno może gówno.
<laughs> O, tu pewnie jakiś będzie brylant czy coś.
No ładnie, ładnie.
Spoko, spoko, fajne jest.
Ale się zaświeciło jakby ten.
Już żeś się podjarał.
No, kurde, fajnie.
No ale mistrz jest tylko jeden, pamiętaj.
Czyli ja.
<laughs> I mamy kolejną monetkę właśnie z dołka. Zobaczymy zaraz, co to będzie. Ale coś współczesnego pewnie. No, dwa pensy. Ale monetka to monetka, bardziej cieszy z ziemi wykopa-, wykopana niż z wypłaty odebrana. Wróciliśmy na łąkę, na której byliśmy od razu za pierwszym razem i tam nic nie wychodziło, tylko jedno sreberko, a tutaj już mamy pieniążek, jedna druga pensa, bardzo malutki, z małego dołka. Lecimy dalej. Mamy kolejny dołek i mamy kolejną ładną, dużą monetkę. Sygnał osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa, bardzo ładny, ładna monetka, tysiąc dziewięćset dziesiąty i piękny, piękny Edward. Idziemy, szukamy sygnału dobrego.
O, tak to właśnie jest, to nie tylko jest fancik, jest fancik, jest fancik. Cały, cały czas fanty wychodzą. Nie, nie. To trzeba się naszukać tego. Czasami jeszcze człowiekowi się odechciewa, bo wychodzi non stop kapsel, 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 kapsel. Dobra, idziemy zobaczyć tutaj. Nie ma. Słuchajcie, włączę się, jak będę miał sygnał. I mam sygnał. I zobaczymy. I kopiemy. Zobaczymy, co to będzie. Jeszcze. Może jakaś puszka. A może coś fajnego. O, widać już monetkę. Tak, widać monetkę. Mamy kolejną monetkę. I tym razem mamy George'a. Zobaczymy, czy w dołku nie ma jeszcze. Nie ma, dobra. Jest ich sygnał? Mamy sygnał. sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt. Uuu. I zobaczymy, co tam będzie. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki i wyciągamy złoto. Jeszcze tam jest w dołku. O, zobaczymy. O, a, jest jakieś kółeczko. A, kółeczko, wiesz? Takie dość duże. Mamy kolejny sygnałek. osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden.
Dobra. I kopiemy. Zobaczymy, co tam będzie. Patrzymy, a tam jakiś pierścień złoty. Albo platynowe zęby. No. Tutaj coś mamy. Jest pieniążek. Jest pieniążek. I mamy trzy pensy mamy. Jest, mamy trzy pensy, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. No dzisiaj sporo tych monetek wychodzi. Trzy pensy! Sporo dzisiaj tych monetek wychodzi. Fajna, spoko ta miejscówka. Zapowiada się ciekawie. Dobra. Dołek zakopany, lecimy dalej. No i sami zobaczcie, jesteśmy właśnie na tym wzniesieniu tutaj. Zobaczę, co tam jest na dole, bo sam jeszcze tutaj nie byłem. No, tutaj sporo tej łąki jest do, do szukania, do przeszukania. O, tamte zielone, co tam jest, to jest właśnie wybieg dla koni. Tam są trybuny. Tam po tamtej stronie jest e, boisko, stadion. No, spoko, spoko, zobaczcie. Tam het, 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 het na dół się ciągnie. Jeszcze w tamtą stronę się ciągnie, także jest spoko. Dobra, lecimy, szukamy. O! Chyba będzie... A, tu ktoś kopał. O, Robert chyba to musiał być. Dobra, idziemy, zobaczymy.